Jak myślisz, to jest zdjęcie wygenerowane przez sztuczną inteligencję, czy może normalne zdjęcie z sesji zdjęciowej? A to? A to? Cześć, mam na imię Ania i tutaj na kanale często rozmawiamy o fast fashion, slow fashion, a także o sztucznej inteligencji. I w związku z tym, kiedy okazało się, że fast fashion zaczyna korzystać ze sztucznej inteligencji, aby generować sesje zdjęciowe, wiedziałam, że musimy na ten temat porozmawiać. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Wielorazówka, która nie zdarzyło się, aby wycofała ze sprzedaży jakiś produkt, ponieważ oni przykładają bardzo dużo wagi do tego, co w ogóle w ich sklepie się znajduje. Jeśli chcecie kupować bezpieczne produkty, to zapraszam Was do Wielorazówki. Z moim kodem Ania10 otrzymacie 10% zniżki, a tymczasem wracamy do odcinka. Mango to hiszpańska marka odzieżowa. Powiedziałabym mała hiszpańska marka odzieżowa, ale nie jest to prawda. Jest to biznes rodzinny, który w miarę odróżnia się od innych sklepów fast fashion, innych firm fast fashion, ponieważ w Mango zdecydowano się skupić tylko na jednej marce, na marce Mango i w związku z tym nie jest to konglomerat jak Inditex czy H&M, który zrzesza w sobie różne marki, takie jak w przypadku Inditexu będzie to Pull&Bear, Massimo Dutti, Bershka i inne, a w przypadku H&M Monki, COS, Another Stories czy nie pamiętam, Arket. W sytuacji Mango mamy do czynienia tylko z Mango i co prawda jest Mango Woman, Mango Man, Mango Kids, ale zawsze jest to Mango. I firma Mango, słuchajcie, generuje naprawdę całkiem niezłe przychody. Ludzie uwielbiają się w Mango ubierać i w związku z tym ich przydział rynku z roku na rok rośnie. Co prawda nadal głównym odpowiedzialnym za to, że Mango utrzymuje się i się tak bardzo pięknie bogaci, jest rynek odzieży kobiecej, ale również ta linia męska i linia dziecięca coraz większy udział na tym rynku ma, więc naprawdę Mango, powiedziałabym, jest podekscytowane zapewne tymi wynikami, zaciera rączki i wręcz w ogóle, słuchajcie, ma prognozy, że na przestrzeni następnych kilku lat zamierza swoje zyski, które wynosiły 3,1 miliarda euro w 2023 roku, podwoić do roku 2026. Okej, teraz spojrzałam, wcale nie podwoić, po prostu zamierzają zarobić 4 miliardy, czyli 1/3 więcej na przestrzeni następnych półtora roku, ale wydaje mi się, że tak czy siak są to ambitne plany. O czym warto wiedzieć, to, że jak każda wielka firma, obok swoich sukcesów, zwłaszcza sukcesów finansowych, Mango może pochwalić się całkiem dużą dozą krytyki i kontrowersji, która naokoło niego się zbiera. I jeśli miałabym szukać pierwszego takiego momentu, kiedy ja zauważyłam kontrowersyjne działania Mango, to byłby to rok 2013, kiedy po zawaleniu się Rana Plaza, w którym również Mango szyło, Mango nie zdecydowało się ujawnić szczegółów swojego łańcucha dostaw, zdecydowało się nie dzielić z opinią publiczną swoimi praktykami co do tego, jak wygląda ich proces produkcji. I tym samym sugeruje to, ponieważ nadal w indeksie Fashion Revolution wypadają oni całkiem słabo i okazuje się, że bardzo niewiele na temat tego, w jaki sposób ich ubrania powstają, dzielą. No, to wszystko wygląda w ten sposób, jakby Mango nadal nie korzystało z pracy osób, które są, powiedziałabym to, rekompensowane <laughs> za swoje wysiłki włożone w tworzenie sukcesu Mango w sprawiedliwy sposób. Sugeruje to, że możliwe, iż najprawdopodobniej nadal w dużej mierze korzystają ze sweatshopów, czyli z takich miejsc, które nazywane są fabrykami zatrudniającymi współczesnych niewolników. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak to wygląda, na czym to polega, to mamy tutaj na kanale całkiem sporo wideo na ten temat. Co ciekawe, obok cięcia kosztów produkcji Mango znane jest również z tego, że ich ceny wcale nie są aż takie najniższe, czyli w porównaniu na przykład do Shein czy Temu, nawet tak naprawdę do H&M-u, mogą się oni wydawać jedną z tych droższych firm.
These, I even checked, they're £1 on AliExpress. 49.99.
Zwłaszcza pokazują to ich współpracę z Victorią Beckham, o której chyba tutaj również wspominałam na kanale, jest jedną z takich, która pokazuje, że właśnie w firmach fast fashion można sprzedawać ubrania nawet za tysiące złotych i znajdą się na to chętni, bo czemu tak naprawdę nie?
Companies who trick people into spending lots of money for hot garbage makes me so angry. And you can tell when they're doing this if their knitwear contains acrylic, because acrylic is meant to look and feel good in store. It's a synthetic designed to mimic cashmere. But as soon as you take this home, wear it a few times, wash it, it's gonna look so old, beat up, and you wouldn't realize you wasted your money. And they know what they're doing because they're highlighting that this sweater contains wool. So they know wool is actually one of the best fibers for sweaters. But wool actually makes up the smallest part of the sweater. So stop getting tricked by these companies and read your garment tags.
I te wszystkie kontrowersje nazwałabym w jakiś tam sposób kontrowersjami na tle finansowym i na tle łańcucha dostaw, czyli włożyłabym je do takiego jednego worka. Kontrowersja, o której dzisiaj z kolei będziemy mówić, to kontrowersja związana bardziej, wydaje mi się, z etyką. Ale o co chodzi i dlaczego w ten sposób w ogóle o tym mówię? No słuchajcie, Mango zdecydowało się wykorzystać sztuczną inteligencję do stworzenia całej swojej kampanii marketingowej, która jest kierowana do nastolatek. Problematyczność tego zjawiska dla mnie jest tak olbrzymia, że musimy po prostu na ten temat porozmawiać. Jednak zanim może przejdziemy do moich problemów w związku z tym, co się tam wydarzyło, to przeczytajmy, co samo Mango mówi o tej historii, ponieważ słuchajcie, okazuje się, że oni są całkiem podekscytowani tym, że taką możliwość, aby skorzystać ze sztucznej inteligencji w tworzeniu sesji zdjęciowej, mieli. I na ich stronie czytamy: Mango to jedna z wiodących europejskich grup modowych, zademonstrowała swoje zaangażowanie w innowacje dzięki stworzeniu pierwszej kampanii w całości przy użyciu sztucznej inteligencji dla limitowanej kolekcji linii młodzieżowej Sunset Dream. Obecnie linia ta jest dostępna w 95 krajach. Firma jest pionierem w branży mody i jednym z pierwszych, który opracował obraz graficzny kolekcji, wykorzystując tę technologię.
No tak, jeśli oni uważają, że to jest innowacja, to ja nawet sama nie wiem, od czego zacząć w ogóle odnoszenie się do tej ich wypowiedzi, ale jeszcze zanim to zrobimy, to przeczytajmy, co mówi ich dyrektor do spraw technologii informacyjnych Jordi Alex. A on mówi, że sztuczna inteligencja to rewolucja technologiczna, która przedstawia wielkie możliwości, które powinny działać jako drugi pilot, aby rozszerzyć możliwości naszych pracowników i jeszcze bardziej wzmocnić naszą kreatywność. No więc te innowacje, słuchajcie, innowacje to jest według mnie tworzenie nowych rozwiązań na rynku, na przykład odzieżowym, i tworzenie obrazów generowanych sztuczną inteligencją według mnie taką innowacją na rynku odzieżowym nie jest. Rozpoczynając od tego, że każdy z nas tak naprawdę już w tym momencie może zalogować się do różnego rodzaju platform płatnych bądź nie i tego typu obrazy wygenerować.
I created these product images in less than 2 hours using Midjourney.
A kończąc na tym, że te obrazy tak naprawdę nie są kreatywną wersją tego, co mogłoby się wydarzyć, a jedynie zupełnie odtwórczym obrazem tego, co już w internecie było, tego, co już zostało wykonane, no to wydaje mi się, że z innowacjami nie ma to zbyt wiele wspólnego. Swoją drogą, kiedy te wszystkie grupy modowe na przykład mówią o innowacyjności wykorzystania sztucznej inteligencji do generowania kampanii marketingowych, to ja mam ochotę im powiedzieć, słuchajcie, innowacyjne to by było, gdybyście wykorzystali tą sztuczną inteligencję do robienia rzeczy, które na przykład są dla ludzi niebezpieczne, czyli na przykład jeśli macie w swojej ofercie dżinsy, których okej, teraz się już nie piaskuje, ale które w jakiś tam sposób się ściera, to działanie jest bardzo niebezpieczne dla pracowników, którzy pracują na linii produkcyjnej i bardzo często może na przykład powodować choroby płuc, a nawet raka. To innowacyjnością byłoby stworzenie procesu produkcji, który nie wymaga od ludzi tego, aby musieli, wiecie, narażać swojego zdrowia i życia, aby te fajne, stylistycznie dopasowane do naszej wizji, naszego outfitu ciuszki nam dostarczyć, a nie korzystanie z zupełnie odtwórczych, zupełnie niekreatywnych form, które po raz kolejny dla mnie, przepraszam, są ewidentnie tylko i wyłącznie skupione na tym, aby wygenerować oszczędności. No więc właśnie, nie jest to innowacyjne, a przy okazji nie jest to etyczne, aby wykorzystywać sztuczną inteligencję w swoich kampaniach marketingowych. Dlaczego? No, według mnie z bardzo wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że obrazy wygenerowane przez sztuczną inteligencję nie są jeszcze aż tak dobre, aby można było rzeczywiście nimi sprzedawać ofertę swoją. Jest to niczym prezentowanie kota w worku klientom, ponieważ sztuczna inteligencja nie za bardzo jest w stanie aż tak dobrze odczytać wszystkie dane, które zostały w nią włożone, aby móc stwierdzić, jak dokładnie każdy konkretny ciuch będzie się na przykład na modelce układać, jak będzie zachowywała się tkanina, czy będzie się ciągnąć, czy będzie, wiecie, jakoś tam się zginać, czy będzie w jakimś miejscu się podgniatać, czy będzie gdzieś tam odstawać.
To są takie elementy, które do tej pory starał się bardzo intensywnie jakby zredukować Photoshop i zretuszować, w sumie powinnam powiedzieć, Photoshop. Teraz okazuje się, że firmy decydują się nawet nie mieć opcji retuszowania, ponieważ wolą, aby sztuczna inteligencja wygenerowała im takie obrazy, które no właśnie z rzeczywistością bardzo możliwe, że niewiele będą miały wspólnego. Obok tych problemów, które w jakiś tam sposób według mnie są problemami etycznymi na arenie sprzedaży mody, które będą dotykać bezpośrednio w klientów. Inny element tego typu działalności, właśnie pod kątem etycznym, uderza we wszystkich profesjonalistów, którzy w kampaniach marketingowych dla marek modowych biorą udział. Dlaczego? Słuchajcie, głównie ze względu na fakt, że sztuczna inteligencja to jest przede wszystkim odtwarzanie tego, co do sztucznej inteligencji zostało włożone, bo sztuczna inteligencja to tak naprawdę takie algorytmy, które uczą się na podstawie tego, co już jakby zobaczyły, z czym miały kontakt. I w związku z tym ta sztuczna inteligencja nie generuje zupełnie nowych, innowacyjnych obrazów. Sztuczna inteligencja odtwarza to, co już widziała. I tak naprawdę istnieje nawet całkiem spore prawdopodobieństwo, że modelka, ciało modelki, sposób, w jaki modelka się ustawiała do zdjęć, czy sposób, w jaki zdjęcia teoretycznie są przedstawione, są tak naprawdę kopią zdjęć innych ludzi, którzy już te zdjęcia wykonali, którzy te zdjęcia dostarczyli do różnego rodzaju platform albo takie zdjęcia, które po prostu są w internecie. I oznacza to niejako, że to wykorzystanie sztucznej inteligencji jest niejako kradzieżą cudzej pracy, która już została włożona w to, aby tego typu zdjęcia zrobić. I to zupełnie dobrze ze mną nie siedzi. Ten konkretny element braku etyczności wykorzystywania sztucznej inteligencji w tworzeniu sesji marketingowych jest mega głęboki i ostatnimi czasy coraz częściej stykamy się z sytuacjami, w których okazuje się niesłychanie problematyczny. Chciałabym się tu odwołać przede wszystkim do sytuacji modelki, która nazywa się, przepraszam, zapomniałam. W 2023 roku tajwańska modelka Shirin Wu odkryła, że projektant mody Michael Costello, dla którego modelowała, wrzucił na swoją stronę na Instagramie jej zdjęcia cyfrowe, ale ze zmienioną twarzą, ponieważ nie podobała mu się jej rasa, nazwijmy to tak, chociaż wiemy, że rasy nie istnieją, ale no, chodzi o to, w jaki sposób wyglądała jej twarz.
I recently walked through Michael Castillo, but that's not me who he posted on his story. Michael's a big designer with 1.7 million followers. Editing my face and removing my race is completely disrespectful. I asked the photographer, he did not edit the photos that the designer posted. That makes sense because this is the photo he posted on his story. I understand as a model I am replaceable, but I don't get paid to do these shows. While I don't get paid, there's tacit understanding that I'm doing this for exposure and for photographs. By not using my face, he's taking advantage of models without the same influence as he does.
W związku z tym Wu, która swoją drogą, warto dodać, nie została opłacona za tą sesję i chciała wykorzystać możliwość pojawienia się na Instagramie projektanta, aby zwiększyć swoją rozpoznawalność, Stanęła po prostu w sytuacji, w której jej praca została wykorzystana, wręcz skradziona od niej, a ona w żaden sposób nie została za nią zrekompensowana. Ten problem jest niesłychanie olbrzymi również ze względu na fakt, iż nie ma dokładnych regulacji na temat tego, w jaki sposób modelki, modele czy generalnie osoby na zdjęciach mogą dochodzić swoich praw względem zdjęć, na których się znajdują. Prawo do tej pory jest skonstruowane w ten sposób, że właścicielami praw autorskich do zdjęcia jest fotograf na ogół albo firma, agencja, do której te zdjęcia zostaną sprzedane. I w związku z tym ludzie, którzy są na tym zdjęciu, nie za bardzo mają jakiekolwiek prawa <laughs> co do tego, żeby decydować, co na tych zdjęciach się znajduje, gdzie są one wykorzystywane, w jaki sposób są one retuszowane i tak dalej. Sztuczna inteligencja to bardzo często algorytm, który uczy się na podstawie zdjęć, obrazów, wszystkiego tego, co zostało do niej wrzucone i w związku z tym te sesje zdjęciowe nie są nowymi, innowacyjnymi sesjami zdjęciowymi, a po prostu odtworzeniem bardzo wielu innych zdjęć, które w internecie się znajdują i odtworzeniem tych zdjęć w taki sposób, aby jak najbardziej spełniały potrzeby sprzedającego, bo tak naprawdę na ogół tymi osobami, które z tego typu, przynajmniej w dzisiejszym przypadku, z tego typu działania korzystają, są firmy, które chcą nam sprzedać ubrania. No więc oni to robią, aby jeszcze efektywniej zmanipulować nas do tego, żebyśmy chcieli wydać więcej pieniędzy, których tak naprawdę wydać bardzo często w ogóle nie chcemy. Swoją drogą, wspominając o sytuacji Wu, nie mogę też nie wspomnieć o tym, co wydarzyło się w Levisie, ponieważ oni również teoretycznie wygenerowali innowacyjne zdjęcia i zrobili po prostu coś przełomowego, tak przynajmniej im się wydaje. W praktyce tak naprawdę wygenerowali zdjęcia, które chcieli, żeby przedstawiały modelki o dużo większej różnorodności etnicznej, tak jakby na świecie nie było wystarczająco dużo ludzi różnorodnych etnicznie, których można by było, wiecie, zaangażować w tego typu kampanię reklamową. I w związku z tym oni właśnie zdecydowali się generować te zdjęcia przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji, zamiast zatrudniać prawdziwych ludzi, którym mogliby zapłacić, co przez społeczność modelingową zwłaszcza zostało odebrane jako bardzo negatywne, ponieważ to właśnie osoby o odmiennej etniczności niż biała są dużo gorzej opłacane, mają dużo większe problemy ze znalezieniem pracy, czyli co? Czyli po pierwsze nie chcemy tym ludziom płacić, a po drugie nawet jeśli już jest dla nich praca, to zdecydujemy się wykorzystać sztuczną inteligencję, aby tę pracę wykonywała i tak naprawdę zapłacić komu? Komuś zupełnie innemu niż oni. Zapomniałam wspomnieć o tym, że przecież jeszcze też sztuczna inteligencja ma negatywny wpływ na standardy piękna i na nasz obraz naszych własnych ciał.
If you think body dysmorphia is bad, it's about to get way worse because of AI. And Dove is honestly one of the only brands that I've seen address. Only are they predicting that by 2025, AI is going to be making 90% of online content. But they're also saying that this online content is going to be pressuring 1 out of 3 women to alter their appearance, which is so wild. So important for consumers to be aware what an AI image looks like. One Doesn't look like.
Korzystanie ze sztucznej inteligencji i w rezultacie kopiowanie, wykorzystywanie cudzej pracy jest zjawiskiem, które coraz częściej dotyka zwłaszcza małych projektantów, zwłaszcza małych modeli z małą rozpoznawalnością, czy osoby, które nie są, wiecie, jakoś tam na samym szczycie, czyli na ogół nie są po prostu nepo babies. I jest to według mnie niesłychanie problematyczne. Raz po raz słyszymy o tym, że jacyś projektanci donoszą, iż Shein na przykład wykorzystuje swoje algorytmy, aby kopiować ich ubrania, ponieważ te ubrania na przykład się dobrze sprzedają albo mają jakiś fajny design i tak dalej. W związku z tym problem ten dotyczy nie tylko samych modelek i modeli, i nie tylko samych fotografów, ale tak naprawdę wszystkich osób, które zaangażowane są we wszelkiego rodzaju prace kreatywne. A ja, ponieważ wydaje mi się, że dochodzimy już do końca tego wideo, na zakończenie chciałabym Was zostawić też z takim pytaniem, że, a może taką myślą przewodnią, którą ja mam już od jakiegoś czasu, bo słuchajcie, rozwój sztucznej inteligencji miał sprawić, że nasze życie będzie lepsze, że łatwiej będzie się nam żyło, a jak na razie można mieć wrażenie, że sztuczna inteligencja wykorzystywana jest przede wszystkim do tego, aby odbierać całą pracę kreatywną ludziom, którzy swoją pracę kochają. I czy rzeczywiście to w ten sposób miało iść? No na pewno nie, ale jak widać nasz system, który już od wielu lat pokazuje, że przede wszystkim skupia się tylko i wyłącznie na oszczędnościach i generowaniu zysku dla tak zwanych akcjonariuszy, nie jest zbyt logiczny, jeśli chodzi o tego typu kwestie i zawsze przede wszystkim kładzie jako najważniejszy czynnik, który zawsze musi być zachowany, zyski dla tych właśnie wcześniej wspomnianych funkcjonariuszy i też tym samym właśnie niedbanie o interesy wszystkich innych, którzy w tym systemie się znajdują. Według mnie jest to zupełnie straszne i chciałabym, aby to się zmieniło. Chciałabym, abyśmy na przykład bojkotowali wszystkie firmy, które decydują się z tego typu praktyk korzystać, bo tak naprawdę czemu? Czemu decydują się wykorzystywać te swoje innowacyjne praktyki w miejscach, w których te innowacje nie są potrzebne, zamiast wykorzystywać je tam, gdzie, tak jak mówiłam wcześniej, ludzie na przykład chorują po to, aby wykonywać różnego rodzaju działania w procesie produkcyjnym, właśnie dla nich, po to, żeby oni mogli sobie te zyski generować.
Zapomniałabym jeszcze o jednym. Unia Europejska to jedno z najlepszych miejsc, w jakich można teraz żyć, bo wyobraźcie sobie, że tylko w Unii Europejskiej pojawia się prawo, wchodzi w życie 1 sierpnia, mówiące o tym, że marki muszą jasno etykietować treści generowane przez sztuczną inteligencję, aby klienci byli świadomi, że sztuczna inteligencja została wykorzystana. Ustawa będzie wymagała ujawnienia danych szkoleniowych wykorzystanych do opracowania systemów sztucznej inteligencji, co teoretycznie może zniechęci marki do korzystania z obrazów i wzorów chronionych prawem autorskim bez zgody właściciela. No ale czy rzeczywiście tak będzie, to zobaczymy w praktyce już całkiem niedługo.
Dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie na ten temat, czy wy się z tym zgadzacie, czy kupilibyście takiego kota w worku, czy według was również jest to kot w worku, tak jak według mnie. Dajcie mi znać w komentarzach. Tymczasem wydaje mi się, że to wszystko na dzisiaj. Dzięki, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!